Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Najlepsze prezenty ukryte są w sercach.
To był świąteczny hit Margaret!
Tym razem to ledwo się zmieściło.
Dobrze, że jesteś. Potrzebujesz pomocy?
Drogi Mikołaju, w tym roku znowu czekam na ciebie. Mam nadzieję, że tata nie będzie musiał pracować w Wigilię. Chciałabym, aby magia świąt towarzyszyła mi już zawsze. Mam nadzieję, że w tym roku odpiszesz. Ania.
Niestety, z tego co wiem, Ania od wielu lat spędza święta sama. Ale wiem, gdzie mieszka.
Czyli zna pani adres?
Pożycz mi auto.
Ty nie masz prawka. Chodź.
Jak myślisz? Zadzwoni?
Dobry wieczór. Tu Ania.
Najlepsze prezenty ukryte są w sercach. Najlepsze prezenty ukryte są w sercach.